W El Kawie nie ma kompromisu dla ziaren niskiej jakości. Nasza ulubiona mieszanka Superior Blend to taki elkawowy specjał. Jest skomponowana tylko z wysokojakościowych kaw. El Kawa to paleta kawowych smaków z całego świata, serwowana dla klientów tu na miejscu, ale też docierająca do domów, firm i restauracji w całej Polsce. Nasze kawy można kupić wygodnie przez internet, zamówić przez telefon. Zawsze zachęcam, aby porozmawiać z nami bezpośrednio o gatunkach, jakie są dostępne w danej chwili. Proces wypalania kawy to taka moja mała tajemna symfonia. Każde ziarno wypalane własnoręcznie, w odpowiedniej temperaturze do jego najsłodszego momentu. Testując kawy, patrzymy na jej cielistość, masłowość, szukamy smaków i zapachów, a zwłaszcza tych owocowych. Szczycę się tym, że w El Kawie używamy ziaren Specialty Coffee, w pełni dojrzałych, ręcznie zbieranych. Ziarna El Kawy pochodzą z najdalszych zakątków świata. Lokalny klimat wpływa na ich indywidualny charakter i smak. Indie. Słone deszcze monsunowe uwydatniają aksamitny posmak czekolady z nutą indyjskich przypraw. Kawy etiopskie ze słońcem zamkniętym w ziarnach to smakowe bukiety kwiatowe i owocowe. Dają słodki posmak z delikatną nutą jaśminu i zapachem kojarzącym się z dzieciństwem. Zielone wzgórza Gwatemali z mocnym likierowym charakterem, z nutami papai, melona i cytrusów. Z moich ulubionych kaw, kawy kenijskie z piękną nutą czekoladową i smakiem czarnej porzeczki. Taki smak świata w zasięgu ręki, w zasięgu filiżanki.
Moja pasja do kaw narodziła się w małej kawiarence w Sydney. To tam napiłam się kawy, która odmieniła moje życie. Gdy dopijałam jej ostatni łyk, wiedziałam już dobrze, że kawa i wydobywanie z niej smaków będzie moją przygodą, pracą i darem, którym będę chciała dzielić się z innymi w przyszłości. I tak się stało. EL KAWA to moja pasja, moje życie. Ciągle szukam nowych kaw i wydobywam nowe smaki. Klienci wiedzą już po latach smakowania, że w El Kawie dostaną po prostu dobry, świeży produkt. Zapraszam do El Kawy. Elżbieta Dzwolak.